Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości. Dzisiejszy nasz temat mikrolekcji to zmiana sposobu wykorzystania samochodu osobowego i związana z tym korekta w zakresie podatku V A T naliczonego. Dzisiaj skupimy się na dwóch elementach, czyli e, sytuacji, gdy przeznaczamy samochód albo wyłącznie do działalności gospodarczej, albo jednocześnie do działalności gospodarczej i celów prywatnych. W tym przypadku, tym drugim, możemy odliczyć tylko pięćdziesiąt procent podatku V A T. Pomijam tu na razie korektę wieloletnią czy korektę roczną, w związku z tym, że mamy częściowo działalność zwolnioną z opodatkowania V A T, a częściowo opodatkowaną. Skupimy się tylko na takiej sytuacji, gdy na przykład mieliśmy samochód wykorzystywany właśnie do działalności takiej mieszanej, czyli trochę prywatnie, trochę do firmy, nie prowadziliśmy kilometrówki, kupiliśmy ten samochód, odliczyliśmy pięćdziesiąt procent podatku V A T i później następuje zmiana. I co w związku z tą zmianą powinniśmy ująć po pierwsze w księgach, jak to ma wpływ na wartość początkową takiego samochodu, który był przecież amortyzowany. Przepisy podatku V A T, a konkretnie mówiąc artykuł dziewięćdziesiąt b e, daje nam taką i z jednej strony możliwość, a z drugiej strony czasami obowiązek, w zależności jak na to patrzeć, aby dokonać takiej korekty. Oczywiście w pewnych okolicznościach będzie to korzystne. Właśnie w takiej sytuacji, gdy wcześniej nie odliczyliśmy całego V A T-u, tylko na przykład pięćdziesiąt procent, a następnie sprzedaliśmy samochód, a sprzedaż samochodu jest opodatkowana, w związku z powyższym w tym momencie następuje zmiana przeznaczenia tego samochodu z celów mieszanych na cele wyłącznie opodatkowane. Jeśli jeszcze jesteśmy w okresie korekty, to wówczas będziemy mogli właśnie wyliczyć wartość tej korekty, co pozwoli nam na większą kwotę odliczenia podatku V A T. Może oczywiście to być też niekorzystne w drugą stronę, gdy samochód wcześniej był wykorzystywany wyłącznie do działalności opodatkowanej, odliczyliśmy na przykład sto procent V A T-u, a w pewnym momencie następuje zmiana na cele mieszane, no i w związku z powyższym można powiedzieć, że niejako możemy, musimy oddać ten V A T, który w całości odliczyliśmy w momencie zakupu. Jakbyśmy mieli tak podsumować, żeby nie wczytywać się dokładnie w ten artykuł, odwołania do różnych innych artykułów i paragrafów, to mniej więcej chodzi o to, że okres korekty w, wynosi sześćdziesiąt miesięcy, czyli pięć lat, jeśli nasz e, samochód ma wartość powyżej piętnastu tysięcy złotych. Oczywiście nie dotyczy to tylko samochodów, tylko ogólnie e, tutaj e, zakupionych środków trwałych. E, I dwanaście miesięcy, jeśli wartość samochodu jest do piętnastu tysięcy złotych. Teraz przeanalizujmy, jak to wygląda na przykładzie, żebyśmy zrozumieli, jaki jest sens w ogóle tej korekty. Załóżmy, że kupiliśmy samochód, który założyliśmy, że będzie do celów mieszanych. Nie prowadzimy kilometrówki, odliczamy pięćdziesiąt procent V A T, kwota netto sto dwadzieścia tysięcy złotych, dwadzieścia siedem tysięcy sześćset to jest kwota podatku V A T w całości, pięćdziesiąt z tego, czyli trzynaście tysięcy osiemset będzie odliczone, druga część nie będzie podlegać odliczeniu. Ta część nieodliczona powiększa nam wartość netto, e, aby wyliczyć wartość początkową podlegającą amortyzacji, czyli wartość początkowa środka trwałego to sto trzydzieści trzy tysiące osiemset złotych. Data zakupu pierwszy marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I teraz mamy rok później, czyli można powiedzieć, że rok już minął, ponieważ wartość samochodu przekracza piętnaście tysięcy złotych, a to okres korekty jest pięcioletni, czy mamy, można powiedzieć, jeden rok z tego okresu korekty już minął, zostały nam jeszcze cztery lata. I następuje zmiana przeznaczenia. Na przykład postanowiliśmy go sprzedać. To oznacza, że zostały nam jeszcze cztery lata z okresu korekty i możemy dokonać tutaj właśnie przeliczenia tego podatku V A T. Czyli cztery piąte, bo cztery lata, które zostały z pięcioletniego okresu korekty, z nieodliczonego V A T teraz będzie można odliczyć, bo obecnie sprzedaż samochodu, która jest opodatkowana, sprawia, że przeznaczenie tego samochodu jest tylko dla działalności opodatkowanej. Czyli cztery piąte jest trzynaście tysięcy osiemset, bo tyle nie odliczyliśmy podatku V A T, to kwota jedenaście tysięcy czterdzieści złotych i należy ją wówczas wykazać jako V A T od nabycia środków trwałych w J P K V A T. No dobrze, to jak ma się to do wartości początkowej w ewidencji środków trwałych i na przykład do księgowań, załóżmy w księgach rachunkowych? Generalnie nie ma potrzeby korygowania wartości początkowej samochodu. Ta wartość teraz V A T-u, którą możemy odliczyć, będzie dla nas pozostałym przychodem operacyjnym, czyli po prostu zaliczymy tą kwotę do przychodów, nie korygując żadnych wartości początkowych, czy nie daj Boże odpisów amortyzacyjnych od tego samochodu. To tyle, jeśli chodzi o mój przykład ze zmianą przeznaczenia, a Ty nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów na moim kanale.